Czym jest, jakbyś zdefiniował duchowe uzdrawianie?
No, w tych definicji jest wiele w zależności od tego, z jakiego kto środowiska jest, jakie tematy są mu bliskie, więc yy, tak najbardziej ogólnie można by powiedzieć, że duchowe uzdrawianie polega na tym, że ten, kto przekazuje, ten przekaziciel, czy można go nazwać uzdrowicielem, dostraja się do boskiej obecności, napełnia się tą obecnością, tą pozytywną energią, która zawiera elementy miłości, empatii, intencje i kieruje tę obecność do pacjenta tak, aby uruchomić w nim jego własny potencjał samouzdrawiania. Z tym, że tutaj my nim zaczniemy sesję uzdrawiania, to robimy też rozmowę z pacjentem, żeby wysłuchać go, co mu tam leży na sercu. Tak to nam też pomaga w stworzeniu takiej wspólnej intencji, czyli poprośmy o, a nie żeby nie na przykład. I tutaj jest te, rzeczywiście, jeżeli chodzi o badania naukowe, to w tej chwili właśnie wróciłem ze Światowego Kongresu Zdrowia w Pradze. Przygotowywałem aktualną prezentację. Wydawało mi się, że to, co ja mam sprzed paru lat, to już tych dowodów jest na tyle, a tu się okazuje, że, że no nie wiem, tysiące więcej badań dzięki internetowi też pokazuje się, my o nich wiemy i one działają jakby tutaj na korzyść tej praktyki uzdrowicielskiej po to, żeby ona, przemawiając za tym, że ona powinna być stosowana razem z medycyną głównego nurtu, czy w dziedzinie medycyny głównego nurtu. Także ja dużo czasu poświęcam też na, na te działania integracyjne. Rozmawiam i z ministrami zdrowia i tak samo z przedstawicielami Naczelnej Izby Lekarskiej i różnych innych środowisk naukowych. Teraz byli naukowcy z pięćdziesięciu krajów, dwustu naukowców, którzy, dla których ta idea sfery duchowej jest bliska, a tak samo pracują na uniwersytetach, mają swoje tytuły naukowe i nikt z nich nie, nie podważa. Można by powiedzieć, że trochę jakby w tym środowisku polskim jest słabo, bo na przykład Naczelna Izba Lekarska ma zapisane w swoim statucie, że lekarze nie mogą się kontaktować z praktykami medycyny komplementarnej. Czyli oni sami sobie narzucili, czy ktoś im narzucił, nie wiem. Później teraz są takie trendy, żeby ograniczyć działania, tym bardziej, że Narodowy Fundusz Zdrowia się zatyka ze względu na to, że wszyscy poszli w szczegóły, leczą konkretne objawy, przepisują leki i procedury, które są bardzo drogie, a mało skuteczne.
I tym bardziej w tej sytuacji powinni się otworzyć na to, żeby dopuścić duchowe uzdrawianie jako jeden z elementów. To wcale nie byłby drogi element, ale wpływałby na długotrwały powrót do dobrostanu fizycznego, psychicznego i społecznego. A tutaj akurat nawet tym bardziej, że jak tu zobaczyliśmy w czasach tak zwanej pandemii, że powoływali się ci przedstawiciele ministerstwa i, i tych izb, i, i, i Główny Inspektorat Sanitarny na, na Światową Organizację Zdrowia, a Światowa Organizacja Zdrowia w swojej polityce w stosunku do e, medycyny komplementarnej, ludowej, zintegrowanej, w którą to wpisuje się jak najbardziej duchowe uzdrawianie, to zachęca kraje członkowskie do tego, żeby pomagały, żeby rządy krajów pomagały i w przeprowadzaniu badań naukowych, we wdrażaniu i, i Światowa Organizacja Zdrowia widzi to jako y, szansę na, na zdrowie w, w obliczu właśnie pewnego rodzaju takiej katastrofy, jak chodzi o zdrowotność ludzi. No, mamy też dużo optymizmu w związku z tym, co robi minister zdrowia Stanów Zjednoczonych Kennedy, bo on demaskuje różne takie nieprawidłowe procedury i leki. Na przykład fakt, że lekarze brali pieniądze, jak kogoś się im udało zmusić do pewnych procedur medycznych. No to, to, to są jakieś krople w morzu, ale miejmy nadzieję, że te krople drążą skałę. Tym bardziej, że takich konferencji światowych na temat zintegrowania medycyny komplementarnej i medycyny głównego nurtu na świecie jest coraz więcej. W tej chwili się odbył w Rio de Janeiro. Ja tam akurat nie byłem, ale wybieram się do Portugalii, więc też będziemy dyskutować, podejmować kroki, w jaki sposób można by jednak wdrożyć te dziedziny medycyny komplementarnej do medycyny głównego nurtu. Tym bardziej, że tych, jak już powiedziałem, tych badań naukowych jest coraz to więcej. No, wychodzimy ostatnio z założenia, że trzeba pomimo wszystko rozmawiać, pokazywać fakty. Ja pamiętam jeszcze w latach dziewięćdziesiątych mieliśmy takie sympozja somatoterapii i edukacji psychosomatycznej na U J, na Uniwersytecie Medycznym. I wtedy wydawało nam się, tam była taka profesor Magnoń, która bardzo jej zależało na tym, żeby te dwie dziedziny ze sobą spoić. Było wielu ważnych profesorów, którzy naprawdę to popierali. I wtedy wydawało nam się, że my nie mamy wspólnego języka do określania sytuacji, które my praktykujemy, czy jak one się mają do tej medycyny głównego nurtu. Do dzisiaj my ten wspólny język mamy, jeżeli chodzi o rozumienie pojęć, ale wygląda na to, że jakby tutaj już ja to obserwuję od czasu, kiedy Polska wstępowała do Unii, że, że już zaczęły być narzucane takie procedury jedynie słuszne. Te polskie leki trzeba było przepuścić przez akceptację Agencji do Spraw Dopuszczania Leków i Procedur Medycznych do Agencji Europejskiej i to były ogromne koszty. Już teraz nie pamiętam, czy to było dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro. I wiele takich firm, Polf czy innych, nie mogło już tych leków dopuszczać do użytku albo zostały przejęte przez firmy zachodnie.
Hmm.
I takim pierwszym dowodem na to, czy na przykład duchowe uzdrawianie jako jedna z tych dziedzin praktyki holistycznej właściwie, czy ona może działać, czy nie, to są nawet zwykłe badania lekarskie pacjentów, ich ocena ich stanu, czy nawet, nawet zwykłe, tak, zwykły taki wywiad z pacjentem, powiedzmy sześć sesji, osiem sesji obserwujemy, czy ma to wpływ na, na guza, czy ma to wpływ na poziom różnych czynników we krwi i tak dalej. I te
A to wtedy takie badanie jest przeprowadzane bez udziału medycyny akademickiej, czy żeby to...
Nie, to, to, to inna sprawa jest, jak przeprowadzić takie badania, żeby one były do zaakceptowania. Więc to najpierw to musiałyby być takie badania wstępne, ustalić odpowiednią procedurę i, e, i przeprowadzać.
Mhm.
Na przykład e, moja znajoma uzdrowicielka w Wielkiej Brytanii dostała fundusz z National Lottery, dostała tam w granicach stu tysięcy funtów i przeprowadziła badania, jak wpływa duchowe uzdrawianie na chorobę leśniowskiego Crohna. I wyniki były bardzo satysfakcjonujące. I tak kiedyś miałem spotkanie już ze świętej pamięci profesorem Lwem Starowiczem, który był wielkim zwolennikiem tej medycyny naturalnej, też duchowego uzdrawiania. Nawet miałem wykład u niego w tych, na tych studiach podyplomowych. No i on się mnie pyta, to proszę mi powiedzieć konkretnie, w jakiej jednostce chorobowej duchowe uzdrawianie może być skuteczne. No to można by powiedzieć, że duchowe uzdrawianie działa całościowo, czyli wpływa ogólnie na organizm, poprzez co wzmacnia jego układ immunologiczny, odblokowuje jego emocje, czyli jak już się tak nie zamartwia, to już jest w lepszej pozycji do wyzdrowienia i też wpływa bezpośrednio na, na komórki. To, te, tych procedur, czy jakby naukowych do wytłumaczenia jest bardzo wiele.
I to jest coś, co zostało rzeczywiście udokumentowane?
Bardzo wiele rzeczy. W Ameryce jest taka profesor już emeritus Polka, która Robiła badania, jaki ma wpływ uzdrawianie na komórki nowotworowe i komórki zdrowe, jaki ma wpływ uzdrawianie na złamane kości. W takiej podręczniku ogromnym, który profesor Marzanna Magdoń wydała w Polsce, to było jakby wydane, opublikowane pierwotnie w Ameryce, to bardzo dużo dowodów naukowych jest potwierdzających właśnie skuteczność. Opisane są procedury, jakie były zrobione, żeby udowodnić, czy uzdrawianie działa i w jakim stopniu. No to oni tam akurat wzięli dwieście osób, na które oddziaływali zdalnie, czyli te osoby nie wiedziały, że są uzdrawiane. Wyszło, że
Czyli można wykluczyć efekt placebo.
no właśnie, łatwiej. Pamiętam kiedyś z profesorem Balickim, byłym ministrem zdrowia, rozmawiałem o uzdrawianiu. A on mówi, no placebo też jest dobre, ja popieram. A ja mówię, panie profesorze, ale ci ludzie nie wiedzą, że są uzdrawiani. On tak oczy otworzył, uzdrawianie na odległość, co to w ogóle jest, czy w ogóle istnieje. No telefony istnieją na odległość, a nasze myśli też, bo jak ktoś dzwoni do nas, to my przypuszczamy, kto to jest, czy, czy ktoś na nas ma na coś na, przeciwko nam, to się denerwujemy.
Mm.
Czy ktoś nas kocha, to się cieszymy, a uzdrawianie, czyli ta miłość, intencja nie mogłaby być przekazywana drugiemu człowiekowi. Nie?
Mm.
Czyli na to też jest dużo dowodów. Można zbadać mózg na falę encefalografem, żeby zobaczyć, jak zmieniają się fale mózgowe wtedy, kiedy ktoś otrzymuje te badania. Profesor doktor Rutkowska Adamska opublikowała wiele artykułów takich w sumie popularno-naukowych, ale z odnośnikami do badań i z Rosji, i, i z różnych innych krajów, z Ameryki. Nawet wysyłano sygnał na statek kosmiczny, do łodzi podwodnej i te, takie, tego typu badania, one potwierdzają, że nasze myśli, nasze intencje, nasz stan wpływa na drugiego człowieka. Więc tu po...
Czyli na duże odległości wysyłała swoją intencję na uzdrawiającą, tak?
też.
I to, i to dało się zmierzyć encefalografem na tej dużej odległości u tej osoby otrzymującej?
Czy jakiś konkretny sygnał. Tak, to się da zmierzyć. To, co się da zmierzyć, o czym ja wiem, ale da się zmierzyć wiele innych rzeczy, tylko ja jestem bardziej praktykiem i nauczycielem, aniżeli naukowcem. No, jeżeli by się jakiś fundusz tutaj przytrafił, że moglibyśmy takie badania zrobić, to byśmy zorganizowali nawet w wielu krajach.
Hmm.
Moglibyśmy połączyć badania z Polski, z Wielkiej Brytanii, z Czech, bo tam bardzo aktywnie też jest taki instytut tej medycyny komplementarnej, bardzo aktywnie naukowo działają. I wtedy mielibyśmy takie nie do podważenia badania. Tylko no, trzeba by mieć no, z dwieście osób, najlepiej podobne sytuacje, podobne przypadki.
I, ale jak tu jeszcze wracamy do uzdrawiania na odległość, no to można mierzyć właśnie te fale encefalografem, można mierzyć napięcie powierzchniowe, można badać ślinę na poziom immunoglobiny A. Z pewnością jest jeszcze wiele innych czynników, bo gdybyśmy wzięli kogoś, kto, komu regularnie przesyłamy energię przez jakiś czas i mielibyśmy obok nich, czy gdzieś zupełnie niezłączone najlepiej z nimi osoby, to wtedy te osoby, które, na których byłoby to oddziaływanie, to wykazywałyby na pewno jakieś czynniki zdrowienia, lepszego samopoczucia. Tylko też, bo na przykład badania, które, o których wspomniałem, a są opublikowane w tym podręczniku do medycyny komplementarnej, alternatywnej, to oni właśnie oddziaływali raz na tydzień przez bardzo krótki czas, chyba piętnaście czy dwadzieścia minut na osoby, które miały problemy z sercem. I wykazywało się, że te osoby, na których było oddziaływanie, one brały mniej leków, miały lepsze samopoczucie, miały mniej interwencji i tak dalej. Ale moim zdaniem przygotować odpowiednią procedurę to to jest ogromna sztuka, bo moim zdaniem trzeba by oddziaływać codziennie, przynajmniej przez jakieś dwadzieścia minut do pół godziny na konkretną osobę. No i tych osób powinno trochę być i też no, tych uzdrowicieli powinno trochę być, bo żeby no, mieć jakiś tam ten materiał porównawczy. Bo trzeba też liczyć na to, że niektórzy są w trudnej sytuacji, ktoś się zdenerwuje w danym momencie z jakichś innych powodów. I my już na to nie mamy wpływu, a to będzie miało wpływ na funkcjonowanie mózgu przy odczycie. Więc te różne inne czynniki, to wtedy gdybyśmy mieli odpowiednio dużą grupę porównawczą, to moglibyśmy te czynniki wykluczyć, że one nie odgrywałyby takiej roli procentowej, bo nie przypuszczam, żeby akurat każdy w momencie uzdrawiania miał jakąś sytuację, nie wiem, chyba żeby jakiś zły duch chciał nam to rozwalić i miał taką sytuację, że się strasznie denerwuje, nie?
Tak.
Bo zwykle ludzie zasypiają, są spokojni, zrelaksowani.